Cześć, witam Was serdecznie. Retro Szpunta Fan się kłania. 22 sierpnia tego roku, czyli nieco ponad tydzień temu, została wydana nowa gra na Amigę OCS pod tytułem Inca Man, platformówka. I powiem szczerze, gdy ją pierwszy raz zobaczyłem, od razu skojarzyła mi się z inną nową grą, którą prezentowałem stosunkowo niedawno na swoim kanale pod tytułem King's Valley. No a w grze, tak jak i w jednej, tak jak i w drugiej, chodzi o to, iż głównym bohaterem zbieramy diamenciki, musimy uważać na przeciwników, no i oczywiście schodami przechodząc do następnego poziomu. Przejdźmy sobie zatem na stronę z grą umieszczoną w serwisie itch.io. No i tak jak wspomniałem, musimy zebrać wszystkie diamenciki. Możemy również liczyć na bonusiki, takie jak zatrzymanie czasu, czyli oczywiście wiadomo, przeciwnicy stają nieruchomo, my sobie w tym momencie opędzlowujemy <laughs> całą planszę z diamencików, no i próbujemy przejść do następnego poziomu. Jest możliwość również zdobycia zbroi. Ja przyznam się szczerze, chyba jej nie zdobyłem, więc tak naprawdę nie wiem, co ona daje, ale domniemuję, że może daje nieśmiertelność na jakiś czas. No i jeśli chodzi o... Widzę, tutaj cena jest. Niestety gra nie jest darmowa, kosztuje 12 euro w wersji cyfrowej. No, z tego co tu wyczytałem, wydawca zbiera zapisy na wersję pudełkową. No i na tą chwilę potrzeba jeszcze 47 osób, które by reflektowały taką wersję gry. Ja oczywiście złożyłem taki komentarz w sekcji komentarzy, no bo uważam, że fajnie taką wersję pudełkową oczywiście gry posiadać na swojej półce. No i co my tutaj mamy? Gra obsługuje, czy też potrzebuje do działania 1 MB pamięci, czyli Amigę 500 z dodatkową pamięcią. Mamy tutaj dwa tryby, dla jednego gracza i dla dwóch. Do dyspozycji autorzy gry oddali nam 30 poziomów. No i właściwie to chyba wszystko. Aha, jeszcze dopomnę tylko tyle, iż wydawca owej gry pracuje nad nową platformówką również na Amigę Coco Banana. Na razie są tutaj tylko ogólnikowe informacje. Jest tutaj chyba jakiś króciutki gameplay, screenshoty, więc zachęcam oczywiście do śledzenia owego wydawcy w serwisie itch.io, no bo pewnie z czasem będzie ta gra oczywiście dostępna. Być może będzie płatna lub też nie, no to tego już niestety nie jestem w stanie Wam powiedzieć, no ale zachęcam oczywiście do śledzenia. No i oczywiście jak będzie dostępna, to spróbowania zagrać. No a my tymczasem wracamy do gry Inca Man, no i odpalamy.
No to zerknijmy w takim razie do menu głównego. Tutaj, jak widzę, mamy możliwość pisania hasła. Oczywiście po ukończeniu poszczególnego poziomu pojawia się ono na planszy końcowej. No i oczywiście jak spiszemy sobie gdzieś na kartce, no to będziemy pewnie mogli sobie od tego poziomu zacząć. Co tu my tutaj mamy w opcjach? Mamy możliwość wybrania jednego bądź też dwóch graczy, bądź też kooperacja z komputerem. Co my tu mamy? Wyniki, punktację, tak. No i tutaj mamy oczywiście kredyty. No to co? W takim razie zaczynajmy. Pierwszy poziom. No i zobaczymy. Zobaczymy. No i dobra, get ready. No i sobie zaczynamy. No jesteśmy sobie tym hopkiem w tym kasku. No i sobie zbieramy tutaj te diamenciki. Tak. O, tam już widzę, zegar jest. Pyk, pyk. O właśnie. To jest ten handicap. O, jeszcze chyba dotknąłem. Mimo wszystko chyba nie można się dotykać przeciwników, mimo że oni stoją. Dobra. Teraz by trzeba było kluczyk wziąć, co nie powinno być trudne. No i mamy tutaj na dole wejście. Wejście do następnego poziomu. Tak. Tak, przeskakujemy. No a powiedzmy, że pierwszy poziom to był taki na rozgrzewkę. No i co powiecie o tej grze już na wstępie? Moim zdaniem bardzo przyjemna i przyzwoita. Level complete. Co tutaj jeszcze? A, myślałem, że jeszcze punkciki się chyba zliczają. No dobra, zaczynamy w takim razie. No to sobie tutaj na dole zbierzemy w pierwszej kolejności. Pyk, pyk. O kurczę, tu już dochodzi gościu. Tu już dochodzi gościu, którego nie było.
Ależ się tu steleportował cwaniaczek jeden. O. Dobra, kluczyk jest. Kluczyk jest. Bierzemy go. No i oczywiście jak żeby inaczej, na samej górze. Kurczę, serce tam jest. Uda się? Ależ to było głupie z mojej strony. <laughs> Dobra. Okej. Drugi poziom zaliczony. 8440 punktów. 2 życia. 6 kielichów. Nie wiem, co to jest. Co my tutaj mamy w trójeczce? O, pięknie. Tu już jest jakiś duszek. Ja cię kręcę. Ależ, no pięknie mnie tu załatwił. Tu można wziąć? Tu można. No, to było głupie z mojej strony. Chyba ostatnie życie. <laughs> Ty kurde noga. Nie, no to już jest masakra. Game over. 9650 punktów. Może wam się uda więcej punktów zdobyć. Jestem ciekaw. No jak wam się podoba gra Inca Man? Jestem oczywiście ciekaw waszych spostrzeżeń. Zachęcam oczywiście w miarę możliwości do zakupu owej gry, no i spróbowania swoich sił w owym tytule. A tymczasem dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Zachęcam do komentowania, no i życzę Wam wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Cześć!